Paulina Sitko, witam Państwa i zapraszam na fakty. Dziś u nas. Helikopter dla dolnośląskich ratowników.
Bardzo dobre i bardzo bezpieczne śmigłowce.
Wrocławski podpalacz zatrzymany.
Ja bym go zamknął, jak podpalił piwnicę, zamknął w tej piwnicy, w tym dymie, niechby posiedział.
Oraz boks w kościele.
Czy przyszły Gołota, to się okaże.
We Wrocławiu wylądował dziś śmigłowiec ratowniczy. Zastąpi maszynę, która rozbiła się 17 lutego w Jarostowie podczas akcji ratunkowej. Od tego czasu Dolny Śląsk mógł korzystać ze śmigłowców stacjonujących w Poznaniu i w Zielonej Górze. Paweł Wilk.
To bardzo dobra wiadomość. Z niecierpliwością czekamy na przylot śmigłowca.
To czekanie trochę się przedłużało, bo śmigłowiec musiał czekać na dobrą pogodę. Dziś w końcu wyleciał z Warszawy i po międzylądowaniu w Poznaniu około 15 pojawił się nad wrocławskim lotniskiem.
To jest dokładnie taki sam typ śmigłowca, jaki uległ katastrofie 17 lutego tego roku. Dokładnie tak samo wyposażony.
Teraz śmigłowiec czeka przegląd sprzętu ratowniczego i ewentualne doposażenie. To nie powinno potrwać długo.
Jeszcze raz chciałem podkreślić, bardzo dobre i bardzo bezpieczne śmigłowce.
Helikopter będzie stacjonował na Strachowicach mniej więcej rok. Po tym czasie powietrzni ratownicy powinni się przesiąść do nowoczesnych eurokopterów. Wrocław, Paweł Wilk.
Ranny w katastrofie śmigłowca dr Andrzej Nabzdyk, który wczoraj przeszedł amputację zmiażdżonej nogi, dziś czuje się już lepiej. Tak poinformował nas lekarz dyżurny Szpitala Wojskowego.
Doktor czuje się dobrze, jest pogodny, przestał gorączkować. Na pewno stan jego zdrowia w dniu dzisiejszym w stosunku do dnia poprzedniego się znacznie poprawił. Kończyna nie goiła się w sposób prawidłowy i nie chcąc narażać go na ryzyko powikłań, które mogłyby się skończyć źle, zakończyliśmy sprawę w sposób radykalny. Myślę, że w przyszłym tygodniu przekażemy go na oddział chirurgii urazowej i tam zajmą się nim ortopedzi.
Przypominamy, że koledzy rannego lekarza, ratownicy, otworzyli konta, dzięki którym można wspomóc rodzinę ofiar katastrofy oraz leczenie i rehabilitację Andrzeja Nabzdyka. Numery tych kont znajdą Państwo na naszej stronie internetowej www.fakty.com.
Mieszkańcy wrocławskich Krzyków od 2 tygodni nie spali spokojnie. Wszystko przez podpalacza. Niemal każdego dnia w okolicy ulicy Zaporowskiej płonęły piwnice, garaże i magazyny. W końcu udało się złapać mężczyznę, który podpalał, bo, jak powiedział policjantom, słyszał demony. Relacja Krzysztofa Rześniowieckiego.
Straż Pożarna, słucham? Dokładny adres poproszę. Ulica Hirszfelda, tak?
Ulica Hirszfelda, Zaporoska, Krucza i Łączności. Wszystko w jednej okolicy i niemal jednym czasie.
Mniej więcej ten sam rejon.
W ciągu niespełna tygodnia wrocławscy strażacy kilkanaście razy wyjeżdżali do płonących piwnic na Krzykach.
Takie zgrupowanie w jednym miejscu powoduje od razu podejrzenie, że coś się dzieje niedobrego w tym rejonie.
Za każdym razem z bloków ewakuowano mieszkańców, ktoś odnosił obrażenia. W okolicy zapanował strach.
W mieszkaniu była 2,5-letnia wnuczka, która przyjechała do babci ją odwiedzić. No niestety był strach i to duży.
No na pewno się boję, ja też się boję w ogóle na ten temat rozmawiać, mówiąc szczerze, tak.
Mieszkańcy, strażacy i policjanci nie mieli wątpliwości, że to robota podpalacza.
Intensywne czynności w tej sprawie doprowadziły do zatrzymania podejrzanego o te czyny 22-latka. Wobec niego zastosowano już środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy.
Sprawcą okazał się mieszkaniec wrocławskich Krzyków, prawdopodobnie lokator jednego z podpalanych budynków. 22-latek tłumaczył policji, że podpalał, bo słyszał tajemnicze głosy i demony, które go do tego nakłaniały. Teraz biegły sądowy będzie musiał zbadać, czy to choroba, czy świadoma linia obrony. Za narażenie życia i zdrowia wielu osób, a także zniszczenie mienia podpalaczowi grozi teraz kara 10 lat więzienia.
Ja bym go zamknął, jak podpalił piwnicę, zamknął w tej piwnicy, w tym dymie niechby posiedział.
Ale na razie trzeba będzie posprzątać to, co zostało zniszczone. Wrocław, Krzysztof Rześniowiecki.
Teraz dobra wiadomość ze Zgorzelca. Tamtejszy szpital powiatowy wyszedł już z długów. Co więcej, zaczął zarabiać. W tym roku na inwestycje placówka wyda 20 milionów złotych.
Po wielu latach starań i zabiegów mieszkańcy czterech przygranicznych powiatów doczekali się w końcu oddziału kardiologii interwencyjnej z prawdziwego zdarzenia.
Ratują ludziom życie, a tym przykładem jestem ja. Po trzecim zawale zostałem uratowany w Zgorzelcu.
Budowa i wyposażenie najnowocześniejszego na Dolnym Śląsku oddziału kardiologicznego kosztowały 9 milionów złotych.
Pacjenci nie muszą być wożeni, nie narażamy ich na ryzyko powikłań czy nawet śmierci podczas transportu. Mamy możliwość leczenia ich tutaj na miejscu.
Nie trzeba jeździć, wiadomo, do Wrocławia, do Jeleniej Góry i na miejscu wszystko zrobią, wszystkie wyniki tu na miejscu.
Szpital zatrudnia blisko 1000 pracowników, w tym 140 lekarzy i jest największym pracodawcą w mieście.
Pieniądze, które uzyskujemy z kontraktu z Funduszem Zdrowia, przeznaczamy na inwestycje. Modernizujemy oddziały, mamy ich 16, a także myślimy o nowych oddziałach.
Jednak 800 łóżek to stanowczo za mało. Potrzebna jest dobudowa kolejnych dwóch pięter.
Mamy wstępnie zabezpieczone środki z Unii Europejskiej, 13 milionów, a chcemy w tym roku przerobić, zainwestować co najmniej 20 milionów. Szpital cały jest poddany kompleksowej modernizacji.
A jeszcze w tym roku w Zgorzelcu rozpocznie się budowa mieszkań dla zatrudnionych w szpitalu lekarzy.
Przenosimy się do Borowa. Władze tej gminy postanowiły podłączyć do sieci kanalizacyjnej ponad 1000 gospodarstw w dwóch wsiach. Wójt gminy złożył wniosek o unijną dotację z Regionalnego Programu Operacyjnego. Wniosek merytorycznie był bardzo dobry, ale został odrzucony, bo jak tłumaczy Urząd Marszałkowski, ta inwestycja nie jest pilna. Dlaczego? To sprawdzała Barbara Jaworska.
Gmina Borów, ponad 5000 mieszkańców, 1/3 ma już kanalizację, pozostali wciąż na nią czekają.
To jest problem, wie pani. Zapełnia się szambo, no trzeba dzwonić, wzywać beczkowóz po prostu, wywozić to. No nieraz jest tak pełne, że nie można skorzystać powiedzmy z ubikacji czy z łazienki.
Tutaj szambo dwukomorowe, które zbudowałem 20 lat temu. No i chcielibyśmy, żeby była ta kanalizacja, bo to jest uciążliwe.
Władze gminy Borów starania o kanalizację zaczęły ponad 2 lata temu.
Dokumentacja liczy kilkadziesiąt segregatorów, kosztowała nas około 200 tysięcy złotych. Także w tym momencie, jeżeli uzyskalibyśmy dofinansowanie jakiekolwiek, w każdej chwili możemy rozpoczynać inwestycje.
Ale na gotowości się skończy, bo wniosek o 30-milionową dotację został odrzucony.
Tu nie chodzi o żadne merytoryczne błędy.
Otrzymaliśmy 8 punktów, jeden za pilność.
I właśnie o to wójt gminy Borów ma największe pretensje.
Czemu w miejscowości, nie wiem, X to pilnie trzeba oczyszczać ścieki i budować kanalizację, a w miejscowości Z nie ma takiej potrzeby i oni mogą poczekać.
Skanalizowanie 1000 gospodarstw nie jest pilne.
To zależy, z jakiego punktu widzenia się na to spojrzy. Dla strategii rozwoju województwa dolnośląskiego każda inwestycja jest ważna, niewątpliwie, natomiast jedne są, powiedziałabym, pilniejsze, drugie schodzą na dalszy plan.
Władze Borowa złożyły już odwołanie od tej decyzji. Zgodnie z wymogami Unii Europejskiej wszystkie gminy w Polsce do 2015 roku powinny być skanalizowane. Władze Borowa po odrzuceniu ich wniosku obawiają się, że nie zdążą do tego czasu i będą musiały zapłacić karę. Pytanie tylko, czy zasłużoną. Borów, Barbara Jaworska.
Nadal wezbrana jest woda w dolnośląskich rzekach. Stany alarmowe przekroczone są w tej chwili w 12 miejscach, między innymi na rzekach Ślęzie i Czarnej Wodzie. Woda nie przybiera, nie ma też informacji, by gdzieś doszło do podtopień, ale w nocy będzie padać i jutro sytuacja może się pogorszyć.
We Wrocławiu trwają spotkania z piosenką żeglarską i muzyką folk. Szanty we Wrocławiu, dodajmy, obchodzą 20. urodziny.
Szancie starej nie zaginiesz.
Festiwal Szanty we Wrocławiu to prawdziwa uczta dla miłośników muzyki żeglarskiej i folk. Przez 20 lat publiczność z całej Polski dopisywała niezmiennie. Dziś zagrał już Jurek Porębski, a jutro we Wrocławiu wystąpi legenda muzyki folk, zespół The Dubliners. Na koniec zabieramy Państwa do Starego Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w Lubinie, gdzie młodzież uczy się boksu. W dawnym kościele zawodnicy lubińskiego Górnika urządzili salę treningową. Na lekcje walki na pięści każdego dnia przychodzi kilkudziesięciu chłopców z okolicznych podwórek. Rozmawiała z nimi Katarzyna Dynowska.
Na zewnątrz spokojnie i cicho, a w środku wrze. 40 nastolatków trenuje boks.
Jadę do szkoły, wracam ze szkoły, jem obiad i przychodzę na trening.
Zamiast spędzać czas na ulicach czy podwórkach, zakładają bokserskie rękawice i walczą o przyszłość. Tomasz Szarłowski, o którym mówi się, że to następca Andrzeja Gołoty, pół roku temu przyszedł tu za namową taty.
W szkole trochę byłem łobuz i w ogóle, ale czy przyszły Gołota, to się okaże.
Chcę się trenować po prostu. Jak się trenuje wicemistrz Polski, mistrz Polski, świata na przykład. Chcę się walczyć.
Ale nie chodzi tylko o boks. W klubie chłopcy uczą się też porządku i dobrych manier.
Uczą się szacunku, dopiero czują ten ból, że zadawanie bólu jednak odczuwają na własnej skórze i nie wyżywają się na ulicy.
Na bokserskiej sali wylewają pot i szykują się na Mistrzostwa Polski.
Bokserskie treningi mogą się jednak niestety skończyć, a tym samym skończą się też lekcje dobrego wychowania dla chłopców, dlatego że klub, który jest finansowany głównie ze składek członkowskich, ma poważne problemy finansowe.
Dług klubu to 20 tysięcy złotych.
Uniemożliwia wiele startów i tak dalej, rozwinięcia tych chłopaków na jakiejś jeszcze wyższej płaszczyźnie. Brakuje tutaj na sprzęt, na podstawowe rzeczy.
Brakuje też na centralne ogrzewanie i na czynsz. Zaadaptowany na sale treningowe kościółek należy do miasta.
Prezydent nie może umorzyć, nawet szpitalowi nie może umorzyć takiego długu, dlatego że zmieniły się przepisy o finansach publicznych.
Lubin, Katarzyna Dynowska.
Więcej sportu już za chwilę. Później prognoza pogody na jutro i Ania Matusiak. Kolejne fakty zaczynamy o 21:45. Zapraszam Państwa już teraz i do zobaczenia.